Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. Chciałbym zaprosić do kolejnego poradnika z grą ZEPHON. Tym razem chciałbym przyjrzeć się dokładniej, na jakiej zasadzie działają obrażenia w czasie walk. Ponieważ jest to element, który czasami jest bardzo frapujący albo przynosi ze sobą wiele pytań bez odpowiedzi. Zobaczcie tutaj na ten moment w grze. Mamy mega mocną jednostkę, drużynę przeciwpancerną, zlevelowaną do ósmego poziomu, mającą mocne działa, to są boty rakietowe i chcemy atakować tutaj na tą jednostkę, na ishiniowego egzekutora, który jest moralnie na granicy, do tego nie jest aż taki mocny, ale zobaczcie, jeżeli tutaj mamy podgląd wyniku bitwy, wynika z niego, że zadamy mu jedynie jeden malutki punkcik obrażeń. Pytanie jest, dlaczego tak się stanie? Aby to zrobić, przejdźmy może do takiej małej prezentacji, którą zrobiłem. To jest właśnie ta prezentacja. I tutaj jest pytanie, jak obliczane są obrażenia w grze ZEPHON. Żeby od razu odpowiedzieć na to pytanie, jest to obliczane w następujący sposób. Trzeba ustalić siłę ataku, trzeba ustalić celność, pancerz i obronę i wszystko przez siebie przemnożyć. Wtedy na końcu wychodzi wynik, ile obrażeń dostanie dana jednostka. Siła ataku jest liczona jako siła pojedynczego strzału razy ilość broni, którą mamy na jednostkę i ilość oddziałów. Siła pojedynczego strzału jest pokazywana w grze, to jest tutaj ta wartość osiem przecinek dziewięć, ale ona też się skądś bierze. Bierze się z wartości podstawowej dla botu rakietowego, która jest sześć i jest ona mnożona przez w tym przypadku czterdzieści procent, które dostajemy z ósmego poziomu naszej drużyny przeciwpancernej. Za każdy poziom drużyny dostaje się pięć procent lepszą siłę ataku broni. Poza tym mamy, tu jest napisane, jedną broń na jeden oddział. Oddziałów mamy tutaj u nas trzy, to jest tutaj zapisane, trzy oddziały.
Dlatego każdy oddział ma jedną broń, czyli może strzela, możemy strzelać w jednym ataku trzy razy. Czyli osiem przecinek dziewięć to jest ta wartość, e, siły naszego ataku, zwiększona o ten bonus z naszego poziomu, razy jedna broń, razy trzy oddziały. dwadzieścia sześć przecinek siedem punktów mamy w tym momencie jako siłę ataku. Ale to nie jest wszystko. Tą siłę ataku musimy ograniczyć. Nie zawsze, czasami nie jest to potrzebne, czasami jest to potrzebne. W tym przypadku jest to potrzebne, ponieważ mamy trzy oddziały. Każdy oddział ma jeden pistolet, jedną rakietę, a naszym obrońcą jest Iszynowy egzekutor, którego widzieliście przed chwilą, który ma sześć oddziałów. To jest te sześć oddziałów, my możemy strzelić tylko trzema rakietami, czyli zaatakujemy tylko trzy jednostki. Możemy maksymalnie uszkodzić dziewięć zdrowia tych trzech jednostek. Czyli z tego naszego dwadzieścia sześć kropka siedem siły ataku musimy ją zredukować do tego, ile jesteśmy fizycznie w stanie wykonać, czyli możemy zadać obrażenia trzem jednostkom obrońcy. Czyli nasza siła z dwudziestu sześciu przecinek siedem redukowana jest automatycznie do dziewięciu tylko. Jedziemy dalej. Mamy mimo wszystko bonusy do siły ataku. Siła ataku tutaj będzie zwiększona i to jest spowodowane tym, że po pierwsze jesteśmy na polu z łukiem elektrycznym, który daje nam plus dziesięć do siły ataku. Po drugie, mamy Ishinowego egzekutora jako obrońcę, który jest złamany. Jego morale jest poniżej trzydziestu trzech procent. To oznacza dla nas plus trzydzieści trzy procent siły ataku. W sumie czterdzieści trzy procent, czyli dziewięć razy jeden kropka czterdzieści trzy równa się dwanaście kropka dziewięć siły ataku, którą mamy w tym momencie. Czyli obniżyliśmy ją i tak mimo wszystko bardzo mocno z tych dwudziestu sześciu teraz na takie prawie trzynaście. Jedziemy dalej. Mamy celność. Nasz bot rakietowy ma celność pięćdziesiąt procent, ponieważ jest szóstego poziomu. Tu jest do tego odpowiednia tabelka. Szósty poziom oznacza pięćdziesiąt procent. Jeżeli uda nam się w jakiś sposób poprawić celność, a na to jest wiele możliwości, to wtedy tej, z tej tabelki można sobie odczytać, ile procent, e, mamy celności, czyli ile procent naszych strzałów dotrze do celu. Przez to, że mamy poziom szósty, pięćdziesiąt procent celności, siła ataku zmniejsza się o pięćdziesiąt procent do sześć kropka czterdzieści pięć. Także z naszych dwudziestu sześciu już mamy tylko sześć czterdzieści pięć.
Idziemy dalej. Mamy pancerz. Znaczy nie my, tylko nasz obrońca ma pancerz, to jest tutaj zapisane. Ma siłę cztery pancerza. My mamy możliwość przebijania pancerza z siłą pięć. My mamy w takim razie siłę pięć, on ma siłę obrony cztery, oznacza, że pięć jest większe niż cztery, czyli w tym przypadku cała siła przechodzi dalej. Mamy tutaj wartość z tabelki równą zero, bo to jest obliczane jako siła tarczy minus siła przebijania. Jest to wtedy siła blokowania. Jesteśmy w zasadzie na minus jeden, ale minus jeden nie może być, czyli jest zero. Oczywiście w grze są inne możliwości. Tutaj możecie sobie z tabelki zobaczyć, jaka siła wtedy jest blokowana w zależności od tego, o ile mocniejszy jest pancerz obrońcy w stosunku do przebijania pancerza przez atakującego. Czyli w tym momencie nie tracimy siły, bo przebiliśmy całkowicie pancerz. sześć kropka czterdzieści pięć przechodzi dalej. Idziemy dalej. Obrona przeciwnika. To jest to, co go tutaj w zasadzie ratuje. On ma tak, ma naramiennik, ma plus siedemnaście procent z naramiennika. Poza tym jest w lesie i tam jest mgła. To daje mu dodatkowo sześćdziesiąt sześć procent. W sumie osiemdziesiąt trzy procent blokowania siły. To daje siedemnaście procent siły ataku, która dociera do celu. Tylko siedemnaście procent. To oznacza, że z naszych sześć czterdzieści pięć pozostaje tylko jedynka. Jedna, jedyna, jeden jedyny punkt obrażenia, który ląduje u naszego obrońcy. Tak jak pokazywałem na samym początku. Czyli siła ataku dochodząca do obrońcy zmniejszyła się z początkowych dwadzieścia sześć kropka siedem do jednego. Czasami można się dziwić, dlaczego tak jest. Teraz Wam pokazałem, że są takie przypadki, że mimo tego, że mamy mega mocną jednostkę, z mocną bronią, dobrze usytuowaną, do tego jest ta jednostka wysoko zlevelowana, mimo tego nie jesteśmy w stanie zrobić jakiekolwiek krzywdy naszemu obrońcy. To nieczęsto się zdarza, to jest taki przypadek, który mi utkwił w pamięci, dlatego go tutaj pokazałem Wam. Normalnie to nie jest aż tak bardzo krytyczne jak tutaj w tym momencie, ale to pokazuje, na jakiej zasadzie to wszystko jest obliczane. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Teraz weźmiemy, podsumujemy to wszystko. Po pierwsze, obrażenia obliczane są w ten sposób, że trzeba ustalić siłę ataku, później pomnożyć przez celność, pomnożyć przez pancerz, pomnożyć przez obronę i wtedy wiadomo, ile tych obrażeń na końcu dojdzie. Doświadczenie jednostki zwiększa zdrowie i siłę broni o pięć procent na poziom.
Gdy ilość strzałów jest mniejsza niż ilość jednostek przeciwnika, siła ataku jest odpowiednio redukowana. Trzeba o tym wiedzieć. I to jest w tym przypadku definitywnie pokazane, że mamy tylko trzech strzelców, a sześciu, sześć jednostek przeciwnika, dlatego musimy zredukować ilość ataku. Celność można poprawić w różny sposób. Są własności, właściwości bohatera i do tego technologia też umożliwia poprawę tych parametrów i należy to robić. To ważne, bo celność w tej grze jest bardzo ważna. Dla mocno opancerzonych jednostek wybieraj atak z odpowiednią siłą przeszywania tego pancerza, czyli najlepiej atakować jednostki, które mają mocną siłę przeszywania, właśnie jednostki, te jednostki atakować, które mają mocny pancerz. Mocno chroniony obrońca jest bardzo trudny do zwalczenia i to był przykład tutaj. Używaj ruin, lasu, mgły i tym podobnych do zwiększenia własnej obrony. Także tyle na ten temat. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli Wam się spodobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakiś komentarz, to napiszcie go pod filmem. Jeżeli macie możliwość subskrypcji, to wciśnijcie ten przycisk i poza tym nie pozostaje mi nic innego do powiedzenia, jak cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.